Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. Siostry, bracia, ja szedłem tą drogą już dwa razy z młodymi całej diecezji podczas Światowych Dni Młodzieży. Jak wielu młodych, których znam, nie jest w stanie wziąć krzyża na swoje ramiona. Jest dla nich po prostu za ciężki. A jak jest z moim życiem? Mówiłem dzisiaj w czasie mszy świętej, że krzyż jest wpisany w nasze ciało, w nasze życie. Nie sposób go nie nieść. Można o nim zapomnieć przez to, żeby, się, żeby go zagłuszyć na przykład alkoholem, narkotykami, czymś innym, pornografią, muzyką, tak robią młodzi ludzie, ale potem wraca. Wraca ze zdwojoną siłą. Rosjanie mówią w takich sytuacjach, że to jest los człowieka, sudba człowieka. Myśl, myślę, że dla nas to powiedzenie jest szczególnie ważne. Z radością, z pokorą bierzmy swój krzyż, aby go nieść, bo na końcu tej drogi czeka Jezus. Pomóżmy, pomóżmy też nieść krzyże tym, którzy nie są w stanie ich nieść. Krzyże cierpienia, krzyże rozpaczy, braku perspektyw, braku nadziei. Panie Jezu, przy tej stacji proszę Cię z całego serca w dwóch intencjach. Pierwsza to za tych wszystkich, którzy nie udźwignęli swego krzyża. Zwłaszcza za młodych z Grajewa, z naszych parafii, z naszych rodzin. A druga intencja to ta, abym ja mógł ten krzyż nieść. Tu, gdzie jestem, to jest moje miejsce, to jest moje życie. Ty to miejsce wybrałeś dla mnie od pokoleń. Może marzyłem o czymś innym, może marzyłem o jakimś wyjeździe do wielkiego miasta, o karierze, ale to miejsce jest moim miejscem, miejscem uświęcania i miejscem życia. Daj mi więc, Panie, wewnętrzną radość, że moje niesienie krzyża ma sens, głęboki sens. Sens, który polega na tym, że na początku ja się uświęcę, a potem wejdę w Twoje ramiona. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Królów Król, z nami Bóg, Królów Król, z nami Bóg, Jezus, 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 Jezus. Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam, uleciał strach, on najbliżej jest, zawsze troszczy się.
Stacja siódma.
Jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, jest miłością. Nie lękajcie się, bądźcie mocni w wierze. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Krzyżu Chrystusa bądźcie pochwalony. Na wieczne czasy bądź pozdrowiony. Ból świata całego, dokonam życia swojego. Ból świata całego, dokonam życia swojego.